Dzień dobry. Dawno nie było odcinka, wiem, przez jakieś chyba na dwa dni nie było odcinka, ale mam na to wytłumaczenie. Pierw, że musiałem zabić tę mszycę, a po drugie to uczestniczyłem w turnieju z gry Darkest Dungeon i nie miałem za bardzo też czasu, żeby, żeby sobie pograć. Też wiadomo, wyszło Modern Warfare dwa Call of Duty i te <laughs> coś mi się nie, chca, nie chciało nagrywać, a już trochę gramy i w Age of Darkness, znaczy nie, w Age of Darkness się bardzo przyjemnie gra, ale tutaj już się trochę robi ten grind nużący. Oczywiście to nie jest, to nie jest aż takie nużące, nie? Przecież mi się w tę grę gra bardzo przyjemnie. Tym bardziej chodzę po Upper Yardzie. Teraz, e, teraz swoją drogą przemierzam wszystkie laboratoria, żeby znaleźć te, nie, te nieskazitelne marmury i nieskazitelne kwarcyty. E, a zresztą wiecie co? Czy my nie możemy przypadkiem kwarcytu researchować w tym punkcie specjalnym? Mam na myśli ten punkt z, e, z Field Labem, czyli z laboratorium polowym, gdzie, pamiętacie, jest ta maszynka, która może wyszukiwać różne surowce i nam jest zaznaczona na mapie. Interesujące, zobaczmy, bo to jest zaraz tutaj. E, nawet nie jest aż tak daleko ten, to laboratorium, jak, jak, jak myślałem, że jest, to naszej bazy. Zobaczmy. E, kwarcyt. O, chyba nie, a marble? No, nie ma niestety. Aj, to szkoda. To naprawdę szkoda. Na pewno gdzie bym się wybrał, to jest to miejsce tutaj mniej więcej, nie? No to było jakoś tutaj, gdzie była, gdzie był ten młotek specjalny, bo to, ten młotek, no ta ręka robota odpadnięta, bo wydaje mi się, że chyba tam był jakiś kwarcyt nieskazitelny, tak mi się wydaje, że tam był, bo pamiętam, że braliśmy stamtąd ten, tę siekierę, zresztą wiecie, że to jest siekiera, ta ręka to jest, ona działa jako siekiera, ale ma też oczywiście ogromne obrażenia, nie? Nie tak, że to jest jakaś słaba broń. Zresztą siekiery to wcale nie są słabe bronie, to są bronie też, prawda? I one też zadają solidny damage. W każdym razie wyda wydaje mi się, że tam właśnie, że tam coś takiego było, że tam były, tam był chyba, nie wiem czy przypadkiem nie tylko kwarcyt nieskazitelny, ale to nie problem, bo nie brakuje mi jakoś zbytnio, jak to się nazywało? Marble. Ojej, goni mnie śmierdziuch! Panie śmierdziuchu, proszę mnie zostawić. No, atakujcie mnie. A, dobra. Dobra, chyba mnie zostawiam. Dobra, jesteśmy. I czy tutaj było? O, zobaczmy. Nie, wygląda na to, że tutaj nie było czegoś takiego niestety. No, ile mamy? Dobra, Mintmolarsów nie mamy praktycznie w ogóle. E, czyli tutaj nie było w domu? A nie, tutaj była ta zgniła borówka, to trofeum ze zgniłej borówki. Bo tam się nie dostaniemy. Co jest? Co tam jest? Tam się tam coś, <laughs> coś dziwnego tam się znajduje. Już się boję. Dobra, takie jakieś inne lokacje, gdzie by to mogło być, to jakoś mi nic nie przychodzi na głowę. E, tam chyba nie było.
Tak, nie wydaje mi się. W sumie wiecie co, mam taki plan. Może byśmy spróbowali odblokować Haze'a, czyli ten gęsty dym, który się znajduje tutaj. E, na pewno wiem, że się go odblokowuje mi-, e, gumą, gumą balonową. Mamy trochę gum balonowej, jakiej jakoś zwykle nie używam, e, do produkcji tych smoothie, bo trochę ciężko je znaleźć, nie? Znaczy nie są, nie są aż tak ciężkie do znalezienia, ale jednak, no ile to można, z, hmm, dwadzieścia minut można znaleźć, nie tak, dwadzieścia może ich, e, jeśli się ma fartę, jeśli się wie gdzie szukać przede wszystkim. E, na pewno ich jest dużo przy stole piknikowym i przy rowerze też widziałem kilka. Przy rowerach, bo tam są dwa rowery. No ale nie wiem, jakoś często ich, często ich jakoś nie używam. Znaczy używam je, jeśli muszę zrobić sobie jakieś smoothie, które będzie działać długo. Bo wiem na przykład, <laughs> już myślałem, że to jest właśnie kwarcyt, ale jednak nie. Kiedyś myślałem, że w tej grze będą ślimaki. Fajnie było w sumie, jak były ślimaki, nie? Eee, I na przykład by się, na przykład byłyby podatne na sól, nie? To było właśnie fajne też, bo są słone obrażenia, nie? Więc taki na przykład słony Morgenstern by je rozpuszczał. Albo zadawał dodatkowe D O T, czyli Damage Over Time, czyli, e, obrażenia z-, zadawane z czasem. To było całkiem fajne, nie ukrywam. No, wracając do takich normalnych tematów, wyszło niedawno Modern Warfare dwa, Call of Duty Modern Warfare dwa e, oraz oczywiście Call of Duty Warzone dwa. Dobra, zjedzmy sobie troszeczkę suszonki. Niestety ona nie odnawia jakoś dużo jedzenia, ale musi nam wystarczyć. Da, to sobie ugotuję chyba, bo mamy to już jedno ugotowane, to zjedzmy. Dobra, teraz tutaj i poproszę, dziękuję. Teraz tak, guma. Guma, guma, guma. To wsadzę tutaj, e, nie, czekajcie. Nie, batoniki były tutaj. Dobra, dajmy tutaj batonika. E, tu nie było gumy, nie. Guma była w ulepszających, tak? No, tak mi się wydaje, że kamienie magicznego ulepszenia to jest e, docelowo, tak. Poproszę jedną gumę. Potrzebujemy tylko jedną gumę, żeby to zakleić. E, I zapiszę grę, zanim to zrobię, bo nie jestem pewien, jak to wygląda. Mam na myśli, e, czy można to później cofnąć, tego Haze'a, czy może nie, bo na pewno wiem, że jak się go zrobi, to tutaj po jakimś czasie pojawia się super pająk, e, który jest super mocny. To jest ten wilczy pająk, który, <laughs> który zadaje ogromne obrażenia e, i ma bardzo dużo życia, więc e, będzie ciekawie. Tym bardziej, że on jest bardzo agresywny i atakuje wszystko, czego, co, co tylko do niego podejdzie. Więc lepiej na niego uważać. Ale dobra, bierzemy jedzenie i wyruszamy na przygodę. Na wielką przygodę wyruszamy. E, byłem już mniej więcej tam obok, obok, te, obok tego spryskiwacza, bo to jest spryskiwacz. Gdzieś tutaj stoi taki... O, to jest ten spryskiwacz. E, I e, trzeba go zakleić tą gumą. Tyle wiem. Dobra. Nie wiem, czy da się go odblokować. Na pewno wiem, że kiedyś się nie dało go odblokować. E, nie wiem, czy teraz tak jest. Czy się da faktycznie go odblokować, czy mam na myśli oczywiście Haze'a, nie? Bo on zatyka Haze'a, czyli ta mgła, która tutaj jest, znika.
Całkiem fajne. E, to nie daje tak naprawdę zbyt dużo, ale lepiej się widzi przede wszystkim. No, chodź tu, chodź tu. E, nie zadałem jakichś dużych obrażeń. Tyle dobrego, że te obrażenia, które nam zadają, nie są aż takie duże. Na pewno wiem, że trzeba na muszki uważać, bo jak muszki mnie klepną, to mi wywalają, <laughs> mi wywalają mi broń z ekwipunku. Co jest strasznie słabe, bo teraz sobie wyobraźcie, że taka broń się zapada pod powierzchnię ziemi. Prawda? No fizyka tutaj już jest na poziomie molekularnym i może, i może, może na, na, magicznie taka włócznia zniknąć, bo taka włócznia jest zbudowana oczywiście z jednego atomu, z niczego innego, więc no normalne jest, że sobie magicznie znika. Prawda? Normalka. O, to w sumie mogę nawet tutaj, nawet stąd sobie wziąć tę gumę. Ja ją tutaj rozwalę. Nie ma co, nie ma, nie ma co jej nie brać, prawda? Jak mi dałem autorzy. Dobra. Nie trzeba tutaj się podbudować, bo tu wystarczy podskoczyć w pewnym momencie. Dobra. Jeszcze ostatni raz. No, dobra. Swoją drogą to czekam cały czas z tym Call of Duty Modern Warfare dwa na aż, aż, aż wyjdzie tryb zombie. Wtedy z tego na, na pewno odcinek nagram. Dobra, tutaj ja sobie schody, jak widzicie, zrobiłem. Kurde! Wynoś się z tą siecią! O, dobra, pajęcze włókno wezmę. Wezmę jak najbardziej. Dobra, dlaczego chcę Haze'a wyłączyć? A to dlatego, że w Haze'ie, w tych wąwozach jest bardzo dużo przydatnych materiałów. I fajnie było, jakbym, jakbym widział mniej więcej, co się tam dzieje, bo ta widoczność jest naprawdę kiepska. I tak, no wiem, że... Kurde, no wejdzie tam. O co ja się tam blokuje? Dobra. A, od tego liścia. Tutaj sobie zrobiłem drabinę na samą górę. Jakoś niezbyt mi się podobają te drabiny, bo jak widzicie, strasznie długo zajmuje wejście na górę. Więc lepiej jest zrobić sobie trampolinę. Mogę tutaj zrobić trampolinę od samego początku, ale nie miałem akurat materiału w pobliżu. E, tak. Tam mniej więcej nic nie ma. Przeszłem w tamtą stronę i tam też nic nie ma obok tej farby. Tam raczej też nic nie będzie zbyt niczego. Może być tam skarb. O! O! Oho! Dziękuję! Jak, da, jak za darmo mi dajecie, no to owszem, zawsze wezmę. To się nazywa dbanie kruka o, o moje potrzeby, prawda? A darmowe sześć kawałków piórka. I będę mógł sobie zrobić za to na przykład takie fajne łóżeczko, chociaż łóżeczko już ma, nie, na co mi się już mogłoby przydać mm, krucze pióra. Ała, zapomniałem. Dobra, tutaj założę na chwilę to. No i mogłyby mi się przydać na przykład do strzał, chociaż już tak naprawdę nie wiem, czy nie lepiej jest robić te strzały z drzazg. Dobra, gra zapisana, więc zobaczmy. Tak oto Haze został zamknięty.
Tadam! Dobra. Czy ja to mogę odlepić? Eee, I don't think so. No nie gadaj, że Haze'a nie można otworzyć. Nie, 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 nie. Nie, to, to ja nie, ja wolę nie. Ja wolę tego Haze'a nie odlepiać. Później go zamkniemy oczywiście. E, ale na razie nie chcę, żeby on się jeszcze rozprzestrzeniał. Zakleję go, żeby sobie odblokować tego lepszego pająka. Ale no nie, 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 nie. Na pewno nie. Na pewno bym tego nie chciał. Dobra. E, to może w takim razie, bo stąd z tego co widzę... Chyba że tu nie ma Haze'a? Nie, no jest Haze. Jest Haze, bo mi go nalicza. E, czy gdzieś tutaj widać jakiś, jakiś tutaj kwarcyt? No tak, stąd jak się patrzę, to niezbyt widzę. Gdzieś tam, tak, tam jest wzgórze śmierdziuchów. Tu jest mrowisko. O, tam jest łopata zakopana i tam też jest piórko. Dobra. A ja chyba jakoś tutaj widziałem? Gdzieś tutaj obok, albo tam było. Tak mi się wydaje. Dobra. Ej, ej, nie usuwaj, nie usuwaj. Chcę tam mieć znacznik. A my tutaj pójdziemy do Haze'a jeszcze. <laughs> No, koniec pracy, uważaj, gdzie stąpasz. <laughs> Super. Dobra, Haze był gdzieś tu, nie? Tak, to jest. Tutaj są te drzwi do laboratorium. Są dosyć charakterystyczne. Dobra. Niedobra muszka, idź sobie. No właśnie, wynoś się stąd, nikt cię nie lubi. Dobra. E, zakładam to, bo nie wiem, czy tutaj się nie zrespawnowała zarażona Biedrona. Zarażona Biedrona to jest twardy gracz. Kurde, wynoś się stąd. No. Dobra. O!
Trudy was right, as always. Perhaps she should have been the inventor and not me. I should have listened to her when she insisted that I stop the experiments. But if I pack it up now, I will have nothing to show for it. No Trudy and the kids, no spacer, not even my own health. The longer I'm here, the more I'm lumping up, aging, folding, raisining. But why? What am I becoming? A wrinkly virus, flailing helplessly in the dirt with the mushrooms. They are my family now. Though we only branched on the evolutionary tree a little over a billion years ago, I can feel us getting closer again already. We're all a bunch of fun guys <laughs> down here, aren't we? Oh, don't look at me like that. At least no one ever heard of a raisined mushroom, did they? Did they?
Dobra. A tu byliśmy? Chyba tu nie byliśmy. Bo do Hejza można wejść też zupełnie z, z innej strony bez maski gazowej. Tylko trzeba się postarać. Trzeba się przebić wodą. Więc tak czy tak trzeba coś, trzeba coś mieć. Dobra, z tego co widzę tutaj nic nie ma. Więc może byśmy spróbowali tam przepłynąć? Zobaczmy, tylko zapiszmy tę grę oczywiście. Dobra. I płyniemy. Aha, dobra, no to <laughs> chyba nie przepłyniemy. Zrozmiękły korzeń, ale wiecie co? Ja tutaj przyniosę, bo ja tym mogę atakować, tak, mogę tym w wodzie atakować. Więc tyle dobrego. Ja tutaj przynoszę, przyniosę ten nóż z pająka, który mamy. Oj, tutaj też jest trochę kruchego kwarcytu. Wezmę to zamiast jedzenia. Aha, dobra, jedzenie muszę zniszczyć. Zapomniałem, że tutaj nie można nic wkładać do tej skrzyneczki. Można tylko wyjmować. Dobra, no to idę do bazy. I przyniosę tutaj ten nóż. Słyszę boom. I to dużo boom. Zdecydowanie więcej boom niż bym chciał. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tym razem widziałem ten nóż. Tylko też pytanie... Cholera, mogę sobie wziąć e, tę specjalną maskę, która by mi pomogła, e, żebym dłużej mógł oddychać. Tak, bo mam młodszy nurek. A, niska prędkość pływania, ale młodszy nurek. To wiecie co, ja to wezmę zamiast tego. Teraz zazwyczaj mam... E, mam Perimaster? E, a nie. Zazwyczaj mam Perimaster, e, albo zamiast, zamiast tego mam zazwyczaj Perimaster na zamiankę z tarczą świeżości albo mitrydatyzmem. Tak, żeby e, mieć to w miarę uniwersalne. Perimaster e, się tak naprawdę sprawdza w każdej sytuacji, szczególnie kiedy jest przeciwnik, który bardzo często atakuje. Wtedy to jest super umiejka. Dobra. Czy młodszy nurek cokolwiek daje? Bo tak nie, niezbyt, niezbyt się wydłużył ten mój czas, kiedy mogę pływać. Dobra. Pamiętajcie, jak zabijecie topika, to wtedy wam się odnawia... O właśnie. To wtedy się odnawia tlen. Więc tutaj trzeba go zabijać często po drodze, żeby się tlen nie skończył. Ona chyba nie odnawia, zobaczmy. Panie wioślarku, znaczy panie wioślarek może, nie, nie odnawia. Czyli taka trochę dupka, bym powiedział. Bo dwadzieścia pięć sekund mamy. Za dwadzieścia pięć sekund zginę. Eee, więc teraz może tu? osiemnaście sekund. Chciałbym się jeszcze wybrać tam, gdzie jest ta, ten zamek Frankensteina. Bo tam bym też chciał sobie popływać trochę po ziemi, bo ostatnio nie miałem czasu, bo tam ostatnio na szybko przeszliśmy. A tam tak sobie pomyślałem, że to przecież mogą być unikalne surowce jakieś w... W, w, o nie, więcej was tu jest. W tym stawiku. Wokół zamku Frankensteina. Więc fajnie by się tam było wybrać. Dobra, miałem farta, bo topik zabity. Jest tu drugi topik? Nie. O, ale też przyjmę.
Dawid, co ja chyba będę uciekać i wrócę tutaj jeszcze raz. Bo nie starczy mi powietrza, żeby wrócić, jeśli teraz nie pójdę. Cholera, nie blokujcie mnie! Nie dopłynę. Nie ma szans. Cholera. Tak, jestem cholerykiem, skąd wiecie? Uwaga, no... <laughs> No niestety. No dobra, tam już i tak nie ma, nie było nic zbytnio ciekawego. Więc może nie powinienem tego młodszego nurka brać. Nie jestem pewien, szczerze mówiąc, nie jestem tego zbytnio pewien. Bo to ma tak, to ma tylko jedną fazę. Więc jeszcze spróbuję jeszcze raz, może. Może to nie głupi pomysł. I tym razem zrobię to samo, czyli tych tej dwóch hultaj zabiję. Dobra. Tak, jakby co to atakuję tak szybko, bo blokuję ciosy, blokuję, e, blokuję zaraz po tym, jak zaatakuję. I dlatego mam takie obrażenia wysokie, taki wysoki D P S. Dobra, tutaj też się trzeba przeciąć. Tak, mógłbym wziąć tę maskę, muszę przyznać. Nie był to, nie był to najlepszy pomysł z mojej strony, żeby nie brać tej maski. Ale mówi się trudno. Każdy popełnia błędy, prawda? Teraz się cofnę jeszcze raz, żeby sobie powietrze odnowić. I jak sobie odnowię powietrze, to płyniemy kolejny raz. Więc zanurzamy się, muszę mieć jak najwięcej czasu. I zobaczmy, czy dwadzieścia sekund mi zajmie dotarcie w jedną stronę. No, już prawie. Przydałoby się tutaj jakiś pęcherze powietrza na przykład. Nie powiem. Byłyby bardzo przydatne. Dobra, musimy go teraz szybko zabić. No, chodź. Ale jakby on całe powietrze odnawiał, ale nie odnawia całego powietrza i w tym problem, nie? Mam teraz trzydzieści cztery sekundy, żeby to rozwalić i wrócić. Dobra. I teraz pytanie, czy zdążę. Muszę zdążyć. Nie, nie da rady chyba już. Chociaż dwadzieścia sekund. Może się uda. Może się udać. Naprawdę w to nie wątpię. Więc płyniemy. Czy to się uda, proszę Państwa? Czy to się uda? Nie, to też się nie uda. Niestety. Ajajaj, no to trudno, poddajemy się. Więc zapiszę w mgiełce. Wiecie co? Już aktywuję tę mgiełkę. Niech już będzie, aktywuję tego, znaczy wyłączę tego haze'a. No bo ostatecznie po to to jest też, nie? Może popełnię błąd, nie jestem pewien, ale aktywujemy to. A poza tym to nie zrobiłem screena. <laughs> Też taka, też taka rzecz. O, a tam jest, widzę piórko zaraz u podstawy. I czas na screena. Zaraz przy tej łopacie jest z tego co widzę te, te dwa kawałki. Dobra. E, ale teraz gdzie jest ta łopata? Też takie pytanie, nie? Ta łopata jest tam. Dobra. E, tylko jeszcze poproszę mniszka. Mam mniszka? Dobra, mam mniszka. I ziups, zbieramy piórko. Tylko trzeba uważać. E, teraz jako, że haze jest wyłączony, to mogę sobie założyć maskę. Ogólnie to nie uważam wyłączenie haze'a za zbytnio dobry pomysł, ale wiecie, będzie się wam lepiej wyglądało, jak jest taka mniejsza mgła. Jak nie ma takiej mgły przede wszystkim, nie?
No, widzę, że są wrażliwe na cięcie chyba. Nie, one są po prostu takie słabe. Na to wygląda. A zobaczmy, na świeże będą wrażliwe? No chyba nie są. Chyba nie są wrażliwe na, na świeże. Kurde! Te będą wybuchać, dobra. Kurde! Dobra. E, muszę sobie aktywować leczonko. Dobra. Leczonko aktywowane. Kurde, to są naprawdę mocni przeciwnicy. Zobaczmy. E, zakażona larwa. Słabości świeże i cięte. No, czyli oba. No, oba są podatne. To bardzo dobrze. To akurat jest bardzo dobrze, że się tak zdarzyło. Dobra, rozwalmy to. O, bo tutaj był. Ale to jest... A, to jest kruchy kwarcyt. Dobra, czyli tyle co nic. Ale przynajmniej mamy... Mamy pióra, prawda? Więc zawsze coś. Miętówka. Czy chcę brać tę miętówkę, czy mam miejsce na miętówkę? Jak się pozbędę tego, to tak. Dobra, to niszczymy miętówkę. Dobra, miętówa. Jeszcze raz. I mam miętówkę. Dobra. To teraz blok. O, dwóch naraz zabiłem, dobra. Dobra, to elegancko, jak dwóch naraz. To nigdy nie będę narzekać. Dobra. Teraz to jeszcze jedna. I teraz jeszcze ta. No, koleżanko. Oj, będzie wybuchać. Dobra. Blokujemy i bijemy. Łatwizna. Wow, ten już jest solidny. To bardzo dobrze, że jest solidny ten marmur. Dobra. Gdzieś jeszcze coś jest przydatnego. O, żeż ty, biedrona, zarażona do tego. Ale mam taką ochotę, żeby ją zabić, wiecie? To może być całkiem niegłupi pomysł. Tak, uważam siebie za mądrego. O, żeż ty, chociaż wysokie ma obrażenia. Ale nie, <laughs> ze mną nie ma szans. Jestem zbyt potężny. Na tym, na tym punkcie już jestem e, wystarczająco mocny, żeby sobie dać radę z nimi. W większości. W większości, prawda? Ale nie przeceniamy swojego przeciwnika. Oj nie. Oni są dalej bardzo mocni. Dobra, ale teraz idziemy tutaj do tej dziury. Czy coś jest w tej dziurze w ogóle? Nie, bo ja ją już, ja, ja ją już okradłem, teraz już przypomniało. Okradłem ją, tylko musiałem tutaj dwa razy wczytywać grę, bo ciężko tutaj było. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest ten rów. Rów mariański, potężny i wielki. Okej. Okay. Czemu nie dostaję regena za blokowanie? Ała, kurde. Zaraz zginę. Dobra, i po larwie. Elegancko. A nie, dostaję regena z tego co widzę. Dobra. Eee, larwa? Nie. Nie, nie ma larwy. Dobra, zmieniam Parimaster? Hero? O, dobra. Soczek na Parimaster. Dobra, rozwalamy dalej. Oj, ten też był solidny. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze są solidne. To świetne wiadomości są. Szkoda, że nie ma wykrywacza marmuru, nie? Marmuru i ogólnie tych, tych surowców do ulepszania. To było super. To było świetne. Jakby było coś takiego w grze. E, mogę tak obok nich tu przejść? Po prostu? Nie, oczywiście, że nie mogę tak obok nich tu przejść. Oczywiście, że nie. Bo mnie zaatakują. Chcą mnie zabić od razu. Dobra. Kurde, przestań wybuchać. Dobra. Teraz wy tutaj też gryzicie glebę. Kto jeszcze? Dobra, chyba już nikt. A nie, jeszcze to jest jedna larwa. Dobra. Bijemy. A ona już ma, miała mało H P. Pięć kruchych marmurów z jednego? Przecież maksymalnie jest trzy. Zawsze jest trzy. To było nie fair, jakby, jakby była losowa liczba z przedmiotów, które się nie odnawiają. No, chodź, ty też. Nie wstydź się tak. Stąd też sobie dam radę. Dziękuję. Ale jak, jak ta pała ich miażdży. Strasznie mocna jest. Dobra, teraz tutaj przebiec szybko. I... I tam jest kwarcyt, dobra. Tutaj powinno być coś, coś ciekawego jednak na samym końcu. Dobra. Cholera, no i widzicie, jakie to jest ciężkie, kurde. Zastanawiam się, co, co jest w tym grzybie, że one wybuchają, nie? Bo większość tych robalów tutaj wybucha. Wiesz co? Może bym to zjadł. No właśnie, bo to H P trochę też przywraca. Mniej, z tego co widzę, dużo mniej przywraca. Co jest niefajne, ale mówi się trudno. Wiem też, że tam jest taka jedna jaskinia, tutaj zaraz obok e, pająków. Ale tam nie ma żadnego kwarcytu czy czegoś w tym stylu. Niestety. Duże niestety, bo fajnie było, jakby tam był. E, i przypominam, jaki jest cel odcinka. Szukamy kwarcytu nieskazitelnego i nie znaleźliśmy jeszcze ani jednego. Nie? Żeby ulepszyć broń do maksa, to trzeba mieć trzydzieści nieskazitelnego kwarcytu. Je-, jeśli się wybierze ścieżkę Mighty, czyli potężną. E, i tam wtedy trzeba po, po, po dwie takie osełki nieskazitelne. Jeśli się wybierze jakąś inną, to wystarczy nieskazitelna osełka jedna, e, i jest ok. O, tu są! To jest. To jest. Widzę, to jest. Dobra, tylko zapiszmy grę. Bo tutaj może być ostro. O właśnie, na przykład ten kolega może tutaj przyjść. No, robisz boom? Robisz boom. Dobra. Yy, trzeba to rozwalić, więc niech to wybuchnie. I teraz rozwalamy te. E, te, które mają takie, takie charakterystyczne grzyby. To są te niebezpieczne. Te nie wybuchają. Więc to warto zapamiętać. Dobra, jest tam też nieskazitelny marmur z tego co widzę, więc super, super. Mamy nieskazitelny marmur pierwszy.
Który teraz? A, dobra, teraz też zrobisz bum bum. Dobra, to nic takiego. O nie, chyba że tutaj będzie bum bum. Dobra, nie ma bum bum. E, co usunąć? Ja się obawiam, że nam się miejsce kończy i to poważnie, zjem to. Dobra, i teraz mamy miejsce. E, on nie żyje, bo to się tutaj pojawia. Tak długo... O, czekajcie, dobra, zrobimy tak. Wybuchnijmy to. Dobra. Teraz rozwalmy to. Więc mamy pierwsze kwarcyty nieskazitelne, ale wiecie co? Screenshotcik, więc robię screenshota. I będzie akurat na miniaturkę. Dobra, tylko muszę jeszcze sobie skopiować. Ja to zazwyczaj robię tak, że sobie kopiuję z, z folderu, z zdjęciami, ze screenshotami. Sobie kopiuję do folderu ze zdjęciami, tego ogólnego. Przynajmniej jeśli, <laughs> jeśli macie folder ze zdjęciami, chociaż nawet nie wiem, czy się da folder ze zdjęciami ten, ten podstawowy usunąć. Dobra, teraz potrzebujemy jeszcze dwa miejsca. W nowym update'cie ma być dziesięć dodatkowych miejsc w plecaku, więc czekam na to bardzo, bardzo z wielką chęcią. Na to wyczekuję. Dobra, gruczoł kwasowy rozwalę. To... No tego nie, wolę tego nie niszczyć. Nie, miętówki? Też wolę nie. Teraz, teraz pytanie, co chcemy walić, prawda? E, wezmę dwa T może. I mamy teraz dwa miejsca, to dobra. Idealnie, więc mamy dużo fajnych rzeczy znalezionych. To się liczy. Mamy trzy nieskazitelne kwarcyty. No jeszcze, jeszcze dwadzieścia siedem mamy ulepszoną na maksa broń. Nie, w sumie jeszcze dwadzieścia, dwadzieścia cztery tylko i mamy na maksa ulepszoną broń. Bo nie, chyba nawet mniej jeszcze, bo mamy jeszcze tam trochę tych kwarcytów, chyba z dziewięć teraz będziemy mieli. Więc całkiem, całkiem niezła liczba, ale no wciąż. <laughs> Spodziewałem się, że łatwiej będzie je znaleźć. Na pewno ułatwiałoby to, gdyby można by było odnawiać te kwarcyty, nie? Na przykład, nie wiem, miętówki się odnawiają, wiem to. Odnawiają się też inne, inne różne materiały, prawda? Trawa też się odnawia. Więc jakby to się odnawiało tak jak, tak jak cała reszta innych rzeczy, to byłoby to naprawdę fajnie. Dobra, widzę, że pan Mrówek chce mnie tutaj zabić. Panie Mrówku, nie wiesz jaką de- jaki błąd przed chwilą popełniłeś? No. Więc jak widzicie, to bardzo efektywne. Bynajmniej. I przy okazji ta pochodnia się jednak zużywa. Smutne to, ale jednak się zużywa. Yy, dobra. Tutaj zbierzmy to stąd. Mamy aż piętnaście piórek. To gdzie dawałem? To na rość grzybniczą tu. Miętówki. Czekajcie, a to jest co? Ludzkie jadło. A, no to mogłem to wziąć. Zażyć, zażyć, przepraszam. W sumie właśnie, pytanie, czy, czy wypić, czy zażyć? <laughs> Nie jestem pewien, bo ostatecznie to, to nie jest lek, to jest smoothie. Ale działa leczniczo, że tak powiem. I do tego, no działa trochę jak, jak taki suplement diety, nie? <laughs> W sumie.
Zjesz sobie jednego i cię leczy. Nie no, oczywiście, że, tak jak, że nie tak jak suplement diety. Dobra. Eee, mamy tutaj kolejne potężne kawały, stać nas na pięć kolejnych, więc zawsze na propsie. Wiecie swoją drogą, jak, ta, jak, ta tramp-, jak ja lubię tę trampolinę? Od dzisiaj zawsze, jak będę, jak będę kiedykolwiek już grać w Grounded, to będę zawsze tej, ten, ten, tej trampoliny używać, bo ona jest najlepsza na świecie. Nigdy jeszcze nie widziałem takiej fajnej trampoliny. A mogę to zeskrapować? Bo te pikantne kawały to są takie trochę useless. Chyba nie mogę. E, bo jest truszka pikantna, jest jak, jeszcze jakaś inna pikantna broń. A tak, wiem, Spicy Coltano.